Siemanko, siemanko moi drodzy, ja jestem KamikazeGra, witam was w kolejnym odcinku z... W kolejnym, w sumie to jednym z pierwszych odcinków z Car Driftu. Mam fajne światło, a więc za chwilę zobaczycie fantastycznego, pięknego, polskiego gruza zrobionego przeze mnie, czyli wygląda ładnie, w Japonii na torze Ebisu i drogach japońskich. Także mniej gadania, więcej jeżdżenia i przechodźmy do stanowiska za mną. Hej!
It's back! They're back!
Ale zobaczymy, czy tak to się uda. Aha. Ale czemu na single playerze jakoś tak się dziwnie inaczej się jeździ niż... Tutaj muszę zdobyć 22 tysiące. Czy to jest do zrobienia? Oczywiście do zrobienia, ale muszę się jakoś nauczyć tej trasy, bo kompletnie nie wiem... Piąteczka? Szczerze mówiąc, w tej grze się już lepiej się driftuje niż w Drift 21, ale to już swoją drogą. Ze sprzęgła, ze sprzęgła. I tu widzę, jest taka fajna 180. A nie, myślałem, że tam dalej prowadzi. A jednak się myliłem. Na czwóreczkę zejdziemy. I na piąteczkę. Większe kąty. O, tylko mi tego nie spieprz. O, ja pierdzielę, facet, serio. Na czwóreczkę. Cyk. Dobre kąty na razie są. Nie są najlepsze, ale są dobre te kąty. Strzelaj z tego sprzęgła. Mamy na razie 8000 z 22 tysięcy. Nie potrafię w to w ogóle jeszcze jeździć. Co, w lewo lecimy? Mapa też jakby taka nam chce pomóc, ale jakoś tak nam dużo nie pokazuje. Ups, i dawaj, dawaj, dawaj. Dziki Henryku. Ja tu już chciałem walczyć z tą kierownicą. Tak dziwnie ta kierownica w ogóle odbija. Ale jest okej. No, do połowy wciśnięty gaz. Żebyśmy właśnie nie wylecieli. I co, piąteczkę? Piąteczka. Piąteczka weszła. A to za chwilę chyba nam się już kończy tego. Ja to miałem zdobyć ile? 22 tysiące? Czyli brakowało mi 10 tysięcy. Ja to chyba zdobyłem 15. Ile zdobyłem? Zdobyłem ile tysięcy? Nie wiem. Ile punktów zdobyłem? Tu nie jest napisane. 5? Czyli 12 tysięcy zdobyłem, bo nawet nie dobiłem 13. Więc co? Powtarzamy to. Czemu tu ja tu nie widziałem tego? A, bo ta reszta chyba się odblokowywuje na...
Wiecie co? Większe kąty. Cyk. Oni chcą lepsze kąty, to ja im dam większe, lepsze kąty. Pewnie o takie kąty im chodzi. Tam prawie zrąbałem, ale to już... O, no znowu teraz pieprzyłem. <laughs> Chyba nawet nie zaliczyłem tamtego punktu. Co jest z tym BMW? Dawaj. Dawaj BMK, dawaj. Damy radę to. My nie damy rady. Jesteś BMK kamikaze. Serio? Na czwórce w sumie zamiast żadnej piątki, powoli, to trzeba szybko i dobrze. Ja się boję, że tak, jeżeli ja mocniej tą wyszarpię kierownicę, to że ja tutaj stracę panowanie nad autem, a tego właśnie nie chcemy. Szczerze mówiąc, tu wcześniej miałem 7000, więc jak na razie to trochę gorzej nam idzie. Albo i nie, bo mamy teraz już 10 tysięcy, a naszym overallem mieliśmy wtedy ile? 12 zdobyliśmy wcześniej, więc 10 już tutaj jest dobrym wynikiem. Teraz się z lekka boję czegokolwiek stracić, więc też ostrożniej będę jeździł. Ale to był dobry kąt, to musicie przyznać. To było dobre wejście również. Nie chcę, nie wyleć, nie wyleć, nie wyleć. <laughs> Mamy wszystko na razie razy 5, więc jest ok, jest bardzo dobrze. Może nawet nam się uda to 22 tysiące wbić za chwilę. Co wątpię, ale jestem dobrej myśli. Jestem bardzo dobrej myśli. 20, 20 i 900. A 20 900 nam weszło. Uff, prawie, więc do zdobycia to jest. Do zdobycia jest można. Patrzcie, nawet 58 tysięcy dostałem. Wiecie co? Zrobimy to. W dzisiejszym odcinku zdobędziemy 22 tysiące tutaj właśnie w Japonii. I to będzie dobre. Musimy jak najszybciej razy 5 zdobyć. Wcześniej tu miałem 400 zaledwie, nie wyleć, nie wyleć, nie wyleć, nie wyleć. Dobrze jest.
Jest dobrze, razy dwa. Patrzcie, jak teraz mnożnik szybko leci. Na hamulcu lekko. Impulsywnie hamulce. Mamy już 3,5 tysiąca, co jest super wynikiem, mi się wydaje. Jak na tą część mapy. Mamy za chwilę już razy dwa. Mamy już razy... Oj, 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 ludzie, patrzcie, co się dzieje. To będzie spokojnie, za chwilę wbijemy w sumie mój nowy rekord. Mamy już 8000, gdzie wcześniej tu mieliśmy 5000, a mamy teraz już tutaj 8,5, prawie 9. Okej. To mamy już 10, 11 tysięcy prawie. Gdzie wcześniej tutaj dopiero miałem 7 chyba bodajże. Wow. Jestem naprawdę z siebie zadowolony. Strzelamy ze sprzęgła. Dawaj, kamikaze, dawaj. Tutaj szeroko. I na hamulcu wchodzimy. Ostro na hamulcu, bo to był taki prawie 90 stopni. Tutaj wcześniej też prawie wyleciałem. Uff. Udało nam się złapać samych siebie. Coś czuję, że będzie około 30 tysięcy może. Tu wbijemy teraz, bo 22 to spokojnie na luzie. 20... 26 mówię, 26 moim zdaniem. 26 tysięcy tu wbijemy. 26, 20... A, 24. Co prawda 24 nie jest to źle. Rekord tutaj powinien po prostu wbić 22, co nam się udało. Dostaliśmy 69, gang, tysięcy kredytów i 576 tysięcy, po prostu 576 punktów expa, co jest super. Możemy nawet tutaj obejrzeć. Jakąś fajną kamerę sobie weźmy. I zobaczmy nasz własny przejazd. Okej, całkiem spoko. Tutaj trochę bardzo wąsko przeleciałem. Tu prawie wylecieliśmy, co huch. Naprawdę bałem się, że stracę swoje punkty. Tutaj randomowo w ogóle ręczny zaciągnięty. Też jednym kołem wylecieliśmy, ale to nam później pomogło wrócić na trasę i ładnie, szeroko, szeroko nam to poszło. Jestem bardzo z siebie zadowolony. Bo w sumie nie grałem w tą grę wcześniej. No grałem troszeczkę, ale to było z rok, 2 czy 3 lata temu nawet.
Także... Hu, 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 hu. No, moi drodzy, fajnie. Więc, moi drodzy, pomóżcie mi tutaj w ogóle grać w tą grę. Ja też na Discordzie będę. Jeżeli widzicie jakieś błędy, które robię w tej grze, albo czegoś jeszcze nie wiem, piszcie w komentarzach. Piszcie w komentarzach, co mogę robić, ewentualnie co byście chcieli zobaczyć w tej grze. Jeżeli chodzi o tuning, na tuningu kompletnie się nie znam, więc chętnie możecie mi pomóc. Ewentualnie po prostu skierujcie mnie w poprawną drogę, w poprawną stronę, aby tutaj, żebym się nauczył, żebym mógł wam dawać jak najlepszy content z tej gry. Ale co, mi się bardzo podoba, na pewno będzie więcej Car X Driftu, bo to jest super gra, mi się strasznie <laughs> podoba, jak powiedziałem przed sekundą. I co, moi drodzy, ja z wami się żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, aby polajkować, zasubskrybować i udostępnić, wam się podobało. I co? Ja się pożegnałem przed sekundą z wami, ja z wami żegnam i trzymajcie się, hej.